Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Ja mam na imię Ola, jeżeli ktoś niedawno zasubskrybował, bardzo dziękuję. Dziękuję również moim stałym subskrybentom. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry, no i pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. A dzisiaj już przechodzimy do meritum, czyli zamówiłam, kochani, po ostatnim przeglądzie w Mohito. Na moim kanale ostatnio są dwa filmy z Mohito z przeglądem ubrań jesiennych, trochę płaszczy, trochę swetrów, trochę kurtek. I nie ukrywam, że Mohito, no lubię Mohito, lubię Reserveda, Zara to ja już się po prostu, ja boję się tam wchodzić po prostu do tych sklepów, bo mnie jest po prostu, wiecie, za bardzo mnie tam wciąga <laughs> w te sklepy. Wolałabym, wiecie, coś tam tańszego, a no lepsze jakościowo, no ale niestety czasami jest tak, że przepadnę. Mam naprawdę dużo ciuchów i na razie muszę po prostu to, wiecie, wykorzystywać to, co mam, a nie dokupywać nowych rzeczy, ale mimo wszystko zawsze jestem ciekawa właśnie tych nowych rzeczy i bardzo chętnie przymierzam też je dla Was. Dzisiaj zamówiłam pakę, słuchajcie, z Mohito. Przyszła do mnie wczoraj, także leży od wczoraj. Zobaczcie, jaka paka. Leży od wczoraj nieodpakowana, czeka po prostu na wspólne z Wami odpakowanie. Zaraz się do tego weźmiemy. Ja, kochani, dopiero przyjechałam od fryzjera. Dzisiaj zrobiłam sobie kolor włosów, nie podcinałam. Zrobiłam po prostu już odrosty, bo wiecie, ja mam trochę odrostu, sporo zrobiłam 3 miesiące temu, więc myślę, że tak chyba nie jakoś często robię. Ale wiecie, ja mam troszeczkę odrostu i po prostu już, no już mnie to denerwuje, nie lubię po prostu ciemnych włosów od góry. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. I teraz tak, tu jakieś mamy papiery. O Jezus, jakie to jest ładne, słuchajcie, wszystko. Już widzę, no i będę miała po prostu problem. Bo jak mi się coś spodoba, a te ciuchy nie są <laughs> jakieś, wiecie, cenowo tanie. Jakie to jest miłe, zobaczcie. Zamówiłam ten komplet właśnie sweterkowy. Jejku, jaka bajka. Bardzo byłam ciekawa, jak to będzie właśnie wyglądało na sylwetce. Wiecie co, ja sobie może to odstawię tutaj. Kurczę, mogę się wymieścić, bo mam suszarkę tutaj rozłożoną. Wczoraj pranie, kochani. No mam nadzieję, że się nie wybrudziłam od tego pudełka. Zobaczcie, ta spódnica bardzo mi się spodobała. One były w tym jeszcze kremowym kolorze. Ja wzięłam to w kolorze brązowym takim. No jest przepiękny ten wzór. Ona jest taka dość, kurczę, ciężka, masywna. Zobaczę, jak to będzie wyglądało na mojej sylwetce. Powiem wam, że jestem mega ciekawa, czy to w ogóle pogrubia, czy też nie. Tutaj mamy dla wygody takie właśnie rozcięcie. Na mnie to będzie chyba, wiecie co, nie jakaś do połowy łydki, tylko chyba do no do kostki, dlatego że ja jestem niska, dla przypomnienia mam 1,50 m wzrostu. I tutaj mamy cenę, o fajnie, że są ceny, rozmiar wzięłam XL i to jest rozmiar największy z tej spódnicy i tutaj kosztuje ona no bez grosza 100 zł, a zaczynają się rozmiary od XS-ki. Jeżeli chodzi o skład, czy tutaj coś będziemy mieć, żeby sobie podejrzeć od razu, czy nie? Dobra, jest 50% wiskoza, 25 poliamid i 25 poliester. Tak mi się to przynajmniej wydaje. Także taka spódnica jesienna. Myślę, że fajna pozycja do jakichś tam botków. Dobra, i zobaczymy, co ja tutaj mam dalej. Tutaj mamy do tego właśnie taki sweterek krótszy. On jest z wiązaniem, także ta spódnica po prostu ma być troszkę wyżej podciągnięta, do tego taki sweterek. To jest naprawdę bardzo miłe w dotyku i ciężkie. Tutaj również wzięłam XL. Cena jest 130 zł, od XS-ki również. Myślę, że skład będzie ten sam. Jak myślicie? <laughs> Ja myślę, że będzie ten sam, ale jeszcze zerknijmy. Tak, 50 wiskoza, 25 po, muszę iść do okulisty, słuchajcie, po poliester chyba i 25 poliamid. Tak to mi się przynajmniej układają literki, ale powiem Wam, że ciężko. Z tym wzrokiem moim trzeba się wybrać do fryzjera. Naprawdę mi się wzrok pogorszył. Ostatnio nie widzę. Widzicie, jak dukam na tych metkach. Tutaj mamy sweterek, który bardzo mi się spodobał również na przeglądzie. Jest przeuroczy, jest taki beżowy właśnie we wzory, naprawdę świetny. Ma główki tutaj przy rękawie, zobaczymy. I tutaj ściągacz przy rękawie jest taki dość szeroki, zobaczcie, on jest taki naprawdę dość duży. I tutaj na dole ten ściągacz też jest taki dość spory. I co? Pod szyjkę XL tutaj również wzięłam i zakleili mi od XS i 140 zł. Powiem Wam, że jest trochę drogi. Zobaczymy, z czego on jest, czy na przykład to jest jakaś wspaniały skład, że on tyle kosztuje, czy po prostu tak sobie o. 55, kochani, jest akrylu, 27 poliamid, 9 po 9 czegoś, wełny, jest z wełną, 9 wełny i 9 poliestru z wełną, no ciekawe, ale jest taki no w miarę miły, zobaczymy jak na skórze tak się prezentuje. Także kolejny sweterek. Wzięłam nawet, wiecie co, bo można może zamiennie tam stosować. Wzięłam również coś takiego, widzę, że takie dość wygniecione, taki sweterek basic, zobaczcie, brązowy.
No tutaj taki ściągacz mamy. Na dole również taki mniejszy, naprawdę basicowy, taki cieńszy sweterek pod szyjkę i mamy też rozmiar XL. 70 zł kosztuje i one występują nawet XXS, takie malutkie. Później XS, SK, ML, XL. Także taki sweterek basicowy, również w brązie, tak mówię, może zamiennie, ale zobaczcie, troszeczkę się kolorami różni, bo momentami, mówię, można by pozamieniać sobie ciuchy. A, metkę miałam sprawdzić, a nie cenę. Dobra, lecimy do metki szybciutko. Kochani moi. <laughs> I tak, 70% mamy wiskoza i 30% chyba jest tutaj poliamidu. No, także całkiem fajny składzik. Coś mi się wydaje, że on się tu świeci. Jak Wam się wydaje? O, widzicie? Że to chyba świeci. O, proszę bardzo. Że ktoś go chyba prasował. No, bo on się tutaj cały świeci, ten sweterek, także o, chyba to widać. Także nie wiem, to już zobaczymy. Wzięłam jeszcze taki komplecik, ten sweterkowy ze spodniami, czyli mamy tutaj legginsy z bardzo fajnymi, ozdobnymi kieszeniami złotymi. Zobaczcie. Przepiękne są tutaj te zameczki i tutaj logowanie. Kicia, Kicia, nie wchodź tam, proszę Cię. Kiciuś, nie, nie możesz tu wejść. Dam Ci tu pudełko, ale za chwilę. Czekaj, chodź tu, Kitek. Ci co, ja to wyjmę? Chodź tu, Kicia, masz pudełko, chodź. No, chodź sobie tu do pudełka. Czyli mamy tak, spodenki. Spodenki fajne, takie cieplutkie, ze ściągaczem. Ciekawe właśnie, czy to się nachaci. No i takie na gumę, widać, że takie wygodne. No i teraz nie wiadomo jak z rozmiarem, jak z długością. Wzięłam, słuchajcie, XL. No i nie wiem, czy nie przesadziłam. 130 zł XL. Tak, wzięłam największy, no ale od czegoś trzeba zacząć. I jeszcze zobaczymy sobie od razu skład. O, Kicia już siedzi w pudełku. Także chciała bardzo, ale mówię, no, na te nowe ciuchy nie będę jej wpuszczać, bo wiecie, jak będę oddawać czy coś, to nie będę oddawała z kłakami. 50% wiskozy, 25% poliamid, 25% poliester. Tak się to przedstawia. Nie wiem, cenę mówiłam chyba 130. Bardzo fajne spodenki. Takie dresowe, nie dresowe. To są takie sweterkowe legginsy. Nie wiem, czy taka pozycja istnieje. Dobra, i jeszcze Wam pokażę górę do tego. Też sweterek, zobaczcie, z przepięknym złotym zamkiem, zakończonym takim tutaj elementem z literką M. Sweterek się prezentuje w ten sposób.
Na zameczek. Nie wiem, czy ten zamek, wiecie, nie będzie ziębił, nie? XL 130, nie przepadam za ciuchami właśnie z zamkami. Kiedyś miałam taką koszulę i ona właśnie jak zakładam, to mnie ziębi tam po prostu. Ziębiła mnie na plecach właśnie, jak miałam ten zamek. Także zobaczymy. Skład chyba ten sam, tak jak w tamtym komplecie, to już nie będę sprawdzać. I jeszcze zamówiłam z ciekawości. Zamówiłam kamizelkę, kochani. Kamizelka jest z kapturem. Kolor ma taki bardziej brązowy, bym powiedziała, niż beżowy. Zapinanie, jakie tutaj mamy, zameczek i zatrzaski. I co my tu jeszcze mamy? A kieszeni nie ma? Słuchajcie, tu nie ma kieszeni. A, nie, są, dobra. Są kieszonki tutaj, o. Ukryte, jedna jest, druga jest dobra, bo one trochę wyżej. Także zobaczymy sobie tą kamizelę, jak ona się prezentuje na sylwetce. Oczywiście wszystko sobie zobaczymy. I teraz tak, kamizela w rozmiarze 44 wzięłam, czyli nie wiem, zakleili mi tu, ale chyba wydaje mi się, że to już jest... Czemu mi to zaklejają? Że to jest chyba 33, 38, 40, tak, to jest chyba największy rozmiar według, wiecie, metodą dedukcji musiałam dojść do tego, <laughs> bo mi zakleili, więc 180 zł, czyli rozmiar 44, 180 nie kosztowała. Ona była na przecenie chyba za 100 zł. Jeszcze Wam dokładnie sprawdzę, ale to Wam najwyżej w komentarzu tam dopiszę. Tak. Także będziemy mierzyć. Ładny kolor ma. Naprawdę ładny. Taka fajna. Kurde, może trafiłam. No i pokażę Wam jeszcze, kochani, coś. Znaczy, Wy to już znacie. Chodzi mi o Sinsaya. Zamówiłam, słuchajcie, pamiętacie, było mierzymy Sinsaya. Zamówiłam kamizelkę i kamizelkę, słuchajcie, zamówiłam wtedy chyba tą największą XXL i słuchajcie, idąc tym tropem, wiecie, schodząc w dół z rozmiarami, bo tamta była po prostu przeogromna, za duża. Wzięłam XL-kę. Słuchajcie, XL-ka jest po prostu ogromna, tak się ta kamizelka prezentuje dla przypomnienia. XL-ka jest ogromna, <laughs> powiem Wam, może zobaczy to, bardzo mówi w ogóle tak, że mnie pogrubia ta kamizelka, za duża jest. I słuchajcie, żeby już nie chodzić, nie, po sklepach i nie oddawać, tylko sobie zamówić w końcu kamizelkę i mieć, no to wzięłam jeszcze od razu rozmiar, słuchajcie, L. Wzięłam ten rozmiar L kamizelki, słuchajcie, ona też jest za duża. Także ja nie wiem, jaki ja bym musiała mieć. No są tutaj jeszcze, jest M-ka, więc bym musiała M-kę, S-kę mierzyć. Bardzo są tutaj duże, jak zakładacie, to takie w ogóle te ramiona tak jakoś idą, że tak Tu jest tak jakoś bardzo dużo tego materiału, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dajcie znać, czy macie tą kamizelkę, jak Wam się sprawuje. Nie wiem, to nie jest w ogóle mój rozmiar. To te L-ki, XL-ki, te 2XL-ki, bo musiałam mieć z tego chyba M-kę albo S-kę, nie wiem. Ale powiem Wam, że już straciłam wenę i nie chcę mi się już tego mierzyć, więc to odkładamy. Zajmujemy się dzisiaj tymi nowymi ciuchami, czyli za chwilę będę mierzyć. Muszę tu kicie trochę przesunąć, bo ona weszła już do pudełka, siedzi, ale to ją się, wiecie, przesunie na bok i będzie miejsce dla mnie, więc za chwilkę, kochani, dla Was mierzymy, więc zapraszam na drugą część filmu. I kochani, założyłam pierwszą kamizelkę, dlatego że tak jestem już ubrana, co prawda na swoje ciuchy, ale mówię, pokażę Wam, jak wygląda i powiem Wam, że ta kamizelka mi się podoba bardzo. Praktycznie nie mam żadnych zastrzeżeń. Tutaj trochę długa jest, mogłaby być na mnie trochę krótsza. No nie wiem, co sądzicie o tym, że ona jest taka trochę dłuższa, ale naprawdę fajna i ogólnie wydaje mi się, że mogłaby być mniejsza, bo zobaczcie, tu jeszcze mam sporo miejsca. Tutaj również, przecież ja tyle ciuchów nie włożę, no na przykład na sweterek, tak jak teraz. Zdecydowanie mogłaby być mniejsza, czyli musiałabym sobie jeszcze przymierzyć 42 i myślę, że to by było super. Jeżeli ta kamizelka kosztuje stówę, to ja ją biorę. Także od razu siadam, kochani, chyba i zamawiam. Bardzo fajnie, że ma zameczek, że ma tutaj te guziczki, bardzo mi się ona to podoba i chyba zrezygnuję z czarnej na rzecz tej, chyba że znajdę po prostu czarną, taką samą, bo nie wiem, czy czarne były. Ta mi się spodobała naprawdę bardzo, jest po prostu naprawdę świetna. Także chyba trzeba się przerzucić, wiecie co, z ciuchami jednak na mohito polować sobie, bo naprawdę fajna jest, tak się o prezentuje. Tylko mówię, no troszkę, może długa, jakby była troszkę krótsza, nie? To by była też fajniejsza. Może ta 42, jak zamówię, będzie tak ciutek krótsza, to by było super. Dobra, teraz mierzymy komplety. Słuchajcie, wyszłam na chwilę, zjedliśmy śniadanie, <laughs> mała przerwa. Dla Was to w zasadzie bez różnicy, ale słuchajcie, wyszłam i zostawiłam tą kamizelkę. Tu słuchajcie, kto tu śpi. Kicia się tu uwaliła, no przecież muszę ją zrzucić. Nigdy jej raczej nie zrzucam, ale nie wiedziałam, że ona tu usiadła. No nic, zaraz ją tutaj wezmę, czymś wywabię. A wiem co, da mi smakołyczki, to ona sama zejdzie, żeby wiecie, w razie czegoś tam nie podrapała. Znaczy, na ogół nic nie drapie, ale wiecie. I tak, powiem Wam, tą kamizelkę już przemyślałam w tym momencie, wiecie co, na śniadaniu zamówiłam już 42 i powiem Wam tak, jest czarna jeszcze, jest różowa i ona jest przeceniona ze 150 zł na stówkę, tak jak mówiłam, także jak chcecie, to sobie zamówcie, bo naprawdę jest boska i widzicie, no dla mnie jest ta za duża. Mam nadzieję, że ta 42 będzie lepsza, wydaje mi się, że będzie lepsza.
Będzie taka akurat, także jeszcze chcę przymierzyć. No są właśnie też czarne, ale w sumie mąż mówi, że chyba lepiej, żebym sobie zostawiła tą. Ona ma naprawdę przepiękny kolor. Nie wiem, jak ona tam w kamerze, ale naprawdę jest bajkowy. Nie jest taki beżowy, taki karmelowy, taki wiecie, tylko on jest taka przygaszona trochę jakby kawa z mlekiem, coś takiego. Bardzo ładny kolor ma. Także to i kochani, co? Miałam mierzyć <laughs> teraz te no, zestawy, także już się zabieram, chyba że zobaczymy najpierw sweterki. Mamy dwa, to pomoże sweterki. Powiem Wam, kochani, że sweterek jest świetny, bardzo fajny, bardzo ma fajną długość, nawet rozmiarowo jest ok. Zobaczcie, nic nie jest tutaj, że za duże, nie jest za bardzo tutaj też obcisłe. Ja jeszcze mam, wiadomo, pod spodem, pod koszulkę na ramionczkach. Jeżeli chodzi o tutaj o długość, bardzo fajna, właśnie taką lubię, nie za krótkie, nie za długie, świetna jest. Tutaj, jeżeli chodzi o rękaw, jest na mnie troszkę duży, ale to nie jest jakiś bardzo problem, dlatego że mamy możliwość wywinięcia tego mankietu, zobaczcie, i już jest całkiem fajnie, a to wywinięcie jest bardzo jeszcze takie, wiecie, do przyjęcia, więc spokojnie, a znowu wiecie, no ja tak mówię, mam 1,50 m, więc te nogi i ręce mam też krótsze, tak, więc nawet lepiej właśnie, że tu macie dłuższe, bo jakbyście chciały sobie zamówić naprawdę fajny sweterek. Ja lubię takie cienkie sweterki, bo one właśnie nie pogrubiają nas, więc bardzo, bardzo fajny. I nie wiem, czy właśnie były chyba też jeszcze inne kolorki, musicie sobie zobaczyć, jakbyście chciały. Naprawdę fajny sweterek. Ten akurat egzemplarz jest do oddania, dlatego że widzicie, widać to, co tu się dzieje. Po prostu ktoś tutaj go chyba prasował zbyt intensywnie. No i on ma, widać na samym środku, o, i tutaj to widać, widzicie? Także on na pewno, ten egzemplarz, który mam w tej chwili, oddaję, ale na pewno jest super i on nie jest właśnie drogi, bo on kosztuje chyba 60 zł. Także świetna pozycja, polecam Wam serdecznie. I jeszcze Wam powiem, że on jest naprawdę taki milutki do ciała, bardzo fajny. Tutaj wiecie, pod szyjkę właśnie założymy sobie kurtkę, nawet rozpięta może być, czy kamizelkę, bo nic Wam tutaj, wiecie, nie będzie podwiewać, nie? Tak jak w tych mamy, dzisiaj mam właśnie taki sweterek troszeczkę bardziej wycięty, tak? Więc jak jest jakoś chłodniej czy coś, to wieje nam tutaj, nie? No wiadomo, zawsze można szalik czy coś tam założyć, komin, komin, będzie cieplej, ale ten właśnie jest też fajny, bo no taki dla nas po prostu cieplutki pod szyją.
I ten sweterek jest bardzo fajny. Zobaczcie, takie długie właśnie ściągacze. Bardzo mi się spodobał na sklepie. Troszeczkę mogło być ciutek dłuższy, jeżeli o mnie chodzi, ale ogólnie, no wiecie, do jakiejś tam właśnie spódnicy z wyższym stanem, do spodni z wyższym stanem. Ok, tu widzicie też rękawy mam dość długie, ale też, no tu już popsujemy po prostu ten design, ten zamysł, jaki tu miał być. Możemy zrobić coś takiego i też jeszcze będzie to w miarę do przyjęcia. Ale wiecie co? Tak założyłam i zaczął mi gryźć ten sweter, bo on jest z tą wełną, więc nie wiem, czy bym mogła chodzić, ale no teraz jak teraz chwilę postałam i z Wami rozmawiam, to tak nie jest najgorzej. Pierwsze wrażenie, że założyłam, mówię, kurczę, chyba nie będę mogła w tym wytrzymać, a nawet stoję chyba i do przeżycia. Dobrze, że właśnie jest ta domieszka innych tych materiałów i może to powoduje, że w miarę, więc może nawet w miarę mogłabym w nim sobie pochodzić. Także myślę, że cieplutki sweterek, przyjemny w dotyku. No nie wiem, jak tu z fasonem te główki, jak to wygląda, sami ocencie, dajcie znać, jak Wam się podoba. Także mierzymy kolejne rzeczy i powiem Wam, robi się niebezpiecznie, bo tu za dużo rzeczy jest naprawdę fajnych w Mohito. I kochani, mam na sobie ten komplecik teraz, bluza z tymi spodniami. Powiem Wam, że całkiem przyjemne, fajne, ale tu mi się wydaje, że ta bluza jest na mnie troszkę przymaława. Spodnie się wcisłam, XL-ka, jest niby ok. O, zobaczcie, ona jest taka dość na mnie obcisła, więc nie za bardzo ja sobie się podobam w czymś takim. Musiałabym, wiecie, mieć... No po prostu to jest takie bardziej, wiecie co, do ciała. To może nie wina jest tutaj jakoś ubrania czy coś, tylko po prostu jest takie bardziej do ciała. Ja już wolę, no bo widzicie, jak to od razu tutaj podkreśla, nie? Więc ja wolę już rzeczy troszkę po prostu luźniejsze, lepiej się w tym czuję. Może nie wyglądam lepiej, ale lepiej się czuję. I spodnie są bardzo fajne, milutkie. Nawet na długość, wiecie co, tak tutaj osiadają i są ok. Jedyne, co mi się nie podoba, to mam takie za duże w kolanach i to mi się akurat tutaj nie podoba. Więc myślę, że dla mnie by była lepsza L-ka, ale nie wiem znowu, bo tutaj mam dość ciasno już. Czy no nie, myślę, że tu by się, wiecie, spokojnie zmieściła w L-kę, bo to są takie, że się po prostu poddają, nie? Takie sweterkowe te spodnie. Ale nie wiem. No musiałabym tu zmierzyć L-kę i sprawdzić, czy rzeczywiście lepiej się w kolanach układają. Jeżeli lepiej, bo one też by były ciutę krótsze. To tak mam wrażenie, że są szyte po prostu na, wiecie, wyższą osobę. U mnie wypada nie w tym No nie wiem czemu tak jest. W każdym razie tak zwracam uwagę na to i to mi się tutaj nie podoba. Ogólnie mógł być komplet do przyjęcia, ale troszkę za obcisło góra i ten dół trochę w tych kolanach, więc tu niekoniecznie jestem zachwycona. Bardziej jestem zachwycona, tak jak mówię, kamizelką i właśnie tymi sweterkami, chociaż bardziej tym z cieńszego materiału, dlatego że jest dłuższy ciutek od tamtego drugiego. Dobra, kochani, to przebieram się i mierzymy ostatni zestaw. A, i wiecie, z tych kompletów są w różnych kolorach, są też z logowaniami, także musicie sobie naprawdę zobaczyć. To też na filmie Wam prezentuję właśnie te komplety, to kto nie widział, to właśnie zapraszam do oglądania. I kochani, mamy to, komplecik brązowy, zobaczcie, nawet nie jest ta góra taka bardzo krótka. I tutaj mamy tą spódnicę. Powiem Wam, że to jest bardzo przyjemne, mam akurat na gołe nogi, to jest bardzo przyjemne do ciała, bardzo fajne. Ale <laughs> chyba nie dla mnie. Ja bym się źle czuła w tym. Zobaczcie, jak mi tutaj brzuch wyszedł w tej spódnicy, więc niekoniecznie. Aczkolwiek przepiękny jest ten komplet. Gdybym miała tutaj, wiecie, troszkę była w brzuchu szczuplejsza, to chętnie bym coś takiego sobie zakupiła. Góra bardzo ładna, ten sweterek, to wiązanie jest urocze, także do tej spódnicy to jest naprawdę bardzo fajny komplet. Także jeżeli tutaj, wiecie, nie wstydzicie się brzuszka, nie przeszkadza Wam to, to sobie zamówcie. Naprawdę bardzo przyjemna rzecz na jesień, myślę, że naprawdę świetna. No tutaj, wiecie, nie zawiązuję tego jakoś tam specjalnie, po prostu tak tylko, żeby było widać, jaki jest tego fason. Także tyle, kochani, przechodzimy do podsumowania. I kochani, jestem z podsumowaniem, troszeczkę Wam podsumowałam już tak naprawdę w trakcie, także już wiecie, co jest moim faworytem. Na pierwszym miejscu jest kamizelka, na drugim ten sweterek cieniutki, ten z wełną jest bardzo ciepły, bardzo fajny, ale nie wiem, czy bym chciała wydać 160 zł na ten sweterek. I kolejna rzecz, dwa zestawy, więc ten zestaw czarny jednak rozminął się z moimi oczekiwaniami. Troszeczkę nie jest tak, jak myślałam. Troszeczkę za obcisła ta bluzka, mówiłam, i te spodnie właśnie w tych kolanach mi się nie podobały, jak się układają. Może kwestia, że to jest po prostu na wyższe osoby, a może jakbym zmierzyła Elkę, może by było lepiej, no nie wiem, ale ogólnie już wyleczyłam się z kompletu. Aczkolwiek bardzo Wam serdecznie polecam, bo jest bardzo przyjemny, milutki, wszystkie te rzeczy są bardzo fajne i bardzo dobrej jakości. I jeszcze ten ostatni komplet, no jest tak ciepły, chwilę tutaj stałam w tej spódnicy, myślałam, w tym swetrze, myślałam, że się ugotuję, więc bardzo ciepły komplet, bardzo miły do ciała, naprawdę fajny, No ale też po prostu podkreśla mankamenty, których ja bym nie chciała po prostu, wiecie, tak uwidaczniać, bo źle bym się po prostu z tym czuła. Nie wiem, jak Wy macie. No ale ogólnie nie, pomijając naprawdę fajne ubrania, także koniecznie sobie idźcie, chociaż zmierzcie sobie, bo czasami, wiecie, na wieszaku, o kurczę, coś tam drogie jest, o nie, bo za drogie, bo coś tam. Po prostu zmierzcie i zobaczcie, jak to wygląda na Waszej figurze. Być może będzie tak, że wiecie, okaże się, że właśnie to jest nie dla Was i już się nie męczycie, że śni Wam się po nocach coś tam komplet i tak dalej, tak? Więc warto zawsze mierzyć. Ja dla Was właśnie robię też te filmy, żebyście Wy miały pogląd, jak to wyglądać może na sylwetce takiej kobiety po prostu XL. <laughs> Dzięki, kochani, za dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję z góry oczywiście za wszystkie komentarze, za to, że jesteście, że jeżeli nie macie czasu, zostawcie chociaż serduszko, subskrybujcie, lajkujcie, buziaki, miłego weekendu, do zobaczenia, cześć. Kicia? Kicia? Co tam robisz? Myjesz się. Mhm.